3, 4, 50, czyli 95. No ale zrobię zdjęcie sobie na pamiątkę.
Macierzyński Jacek.
Dariusz Kopka. Z czego cieszyć, ale okej.
Sekunda, sekunda, powtórz, powtórz teraz.
<laughs> Jeszcze raz jest lepiej. I tutaj.
I Maciek Dobrzyński na ósemce.
Osoby, które strzelają karabin bez podpórki, mają bonus 5 punktów. Czyli można zdobyć maksymalną ilość 105 punktów.
Czerwony? Do czerwonych wraca.
Odniesienie. I zostajesz przy głównej. Jest okej. Kurwa, no tak dokładnie.
Na Hamerlaka.
Ale do tego...
Pierwsza konkurencja to jest karabin, 100 metrów. Strzelamy 13 strzałów, liczone najlepsze 10. Następna konkurencja będzie pistolet z 25 metrów. Pistolet centralnego zapłonu. I kończymy strzelbą, strzelba dynamiczna do drzewka pojedynkowego.
I ilu zawodników dzisiaj bierze udział?
Zawody są otwarte, każdy może przyjść strzelać. Dzisiaj stawiło się 80 zawodników na pierwszą rundę.
Gratulujemy.
Nie mam samych tych, mam 3 dziewiątki, które odpadają. Czyli mam plus to, że strzelałem bez podpórki, mam 105.
Brawo.
Pierwszy raz na zawodach. Punktów.
Nie ma 100, nie ma. Z trenerem czy bez?
Z trenerem.
Nie, trener zostaje.
Trzy najgorsze odchodzą, czyli jest stówka.
Brawo.
Maciek.
Każdy może sobie z telefonu sprawdzić.
I adres strony internetowej?
swks.pl.
Marcin Derleta jest? Jestem. Krzysiu? Dorotka jest i Julia jest. Idę zanim zobaczę, ale jakby co.
Tak, wyjmuj.